Wystrzałowe katapulty, oblężenie od wydawnictwa Foxgames. Jest to dodatek do gry Wystrzałowe Katapulty, który wprowadza nam między innymi nowe bronie, rycerki, a także elementy do rozbudowy. Gra przeznaczona jest dla grupy wiekowej siedem plus. W zestawie mamy dwie balisty, cztery głazy, dwanaście kart akcji, po pięć rycerek. Rycerki są bardzo szczegółowo wykonane. I mamy tutaj jeszcze elementy do budowy, do rozbudowy w postaci bram, cegieł i blanek. W wariancie oblężenie nie mamy fazy taktyki, dlatego karty akcji będziemy używać w podstawowej wersji gry. Mamy tu takie karty jak naprawa, jak dyplomacja, to tylko draśnięcie, strzał z daleka, parcie oraz sabotaż. Dodatek ten wprowadza do gry jeszcze więcej akcji, emocji i myślę, że zdecydowanie warto zagrać razem z oblężeniem w Wystrzałowe Katapulty.